Dobra, moi drodzy widzowie, jadę do dziadka na kawę, a później podjadę jeszcze na budowę, zobaczyć, jak tam wyglądają prace. Także ja sobie tutaj parkuję już samochodzik. No i co? Będziemy udawać się do dziadka na kawkę. Szybko gasimy i lecimy, póki jest czas. A temu panu widzę minus 10, a temu panu ciepło. Dzień dobry. Cześć, dziadku. Wpadłem do ciebie na kawę.
O, fajnie, że wpadłeś na kawę.
Mogę wejść do środka?
Tak, wejdź, zapraszam.
Tak? Dobra, to ja idę do środka i czekam na ciebie. Dobra, moi drodzy widzowie, ja wchodzę do środka, czekam na dziadka, wypijemy kawę i będę leciał na budowę. Także do zobaczenia za jakąś godzinkę, myślę. Na razie. Dobra, dziadku, dzięki za kawę, dzięki za miłą pogawędkę.
Nie ma za co.
I co? Ja lecę teraz szybko na budowę, zobaczyć, co się tam dzieje. Także cześć, dzięki, na razie.
Cześć, dzięki, na razie.
Dobra, drodzy widzowie, kawa z dziadkiem wypita, porozmawialiśmy troszeczkę z nim jeszcze na temat właśnie budowy. No i co? Będziemy teraz na tą budowę aktualnie lecieć, bo czas nas goni. A jeszcze opon zimowych nie mam, a tu śniegu napadało troszeczkę w Szpakowie, więc muszę powoli, ostrożnie jechać. Dobra, drodzy widzowie, ja se dojadę na spokojnie na budowę i się wtedy załączę. Także do zobaczenia za chwilkę. Dobra, ja już dojeżdżam do budowy. O kurde, ale tu już mają dużo zrobione. Ja pierdziu. No ładnie. Nieźle wam powiem. To ja sobie postawię samochód tutaj, o Jezus. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Jak tam materiał jeszcze macie? Czy trzeba domówić?
Nie no, nie mamy, trzeba by było domówić.
Trzeba domówić, dobra. To ja domawiam materiał i dostawca albo przyjedzie dzisiaj, albo przyjedzie jutro. Także dziękuję, do widzenia. Dobra, drodzy widzowie, ja lecę domówić materiał. Także ja domówię sobie materiał na szybciorka, no i przywiozą ten materiał na budowę. Także to by było na tyle w sumie. Także cześć, trzymajcie się, narka.